Kiedy w swoim życiu odgrywasz rolę ofiary, wybawiciela albo prześladowcy? Po obejrzeniu tego filmu będziesz wiedział, w jakie gry psychologiczne nieświadomie grasz z innymi oraz to, w jakie gry inni grają z tobą. Dowiesz się także, jak temu przeciwdziałać, aby twoje relacje mogły być o wiele zdrowsze. Wszyscy moi znajomi ze studiów, w tym ja, po usłyszeniu koncepcji trójkąta dramatycznego poczuliśmy, jakby coś w naszej głowie zaczęło się zmieniać. Niektórzy zauważyli te schematy u siebie, inni u swoich bliskich, a reszta zaczęła je dostrzegać w obu tych przypadkach. Dzisiaj dowiemy się trzech rzeczy. Po pierwsze dowiemy się, czym jest trójkąt dramatyczny i jakie są w nim role. Po drugie dowiemy się, jak nie inicjować pułapek trójkąta dramatycznego. I jako trzecie, już na samym końcu, dowiemy się o 5 sposobach, jak się przed trójkątem dramatycznym bronić. Jan Explained powstał po to, by dzielić się z Wami wiedzą w krótkiej i użytecznej formie. Jeżeli chcesz widzieć więcej takich filmików, to zostaw proszę teraz lajka i subskrypcję z dzwoneczkiem. A teraz zaczynajmy. Zróbmy z tego wysoce refleksyjne doświadczenie. Skup się na filmie i słuchając, staraj się znaleźć podobne schematy zachowań w swoim otoczeniu. Wyniki mogą Cię zaskoczyć. Przejdźmy więc do sekcji pierwszej. Czym jest trójkąt dramatyczny i jakie są w nim role? Trójkąt dramatyczny to koncepcja amerykańskiego psychiatry doktora Stevena Karpmana. Definicja trójkąta dramatycznego wygląda następująco. Schemat zachowań z niezaspokojoną w dzieciństwie potrzebą akceptacji, uznania oraz współczucia, obrazujący zachwianie równowagi w relacjach i przechodzenie od roli wybawiciela przez rolę ofiary aż do roli prześladowcy. I myślę, że warto tutaj nadmienić, wszyscy mamy jakieś deficyty. Nie ma osób z idealnym dzieciństwem, a schematy tych zachowań na pewno napotkasz, jeżeli nie u siebie, to u innych. Trójkąt dramatyczny prezentuje się następująco. Są w nim trzy role. Pierwsza to osoba, która jest traktowana jako ofiara lub przyjmuje rolę ofiary. W drugą rolę wchodzą osoby, które wywierają presję, wymuszają lub prześladują ofiarę. I ostatnia, trzecia rola to osoba, która interweniuje i wybawia ofiarę z jej opałów, by pomóc osobie słabszej. Każda osoba podatna na pułapki trójkąta dramatycznego ma swoją ulubioną rolę, w którą będzie wchodziła najczęściej. Nie znaczy to jednak, że ta osoba nie będzie korzystała z dwóch pozostałych ról.
Ponieważ zwykle dzieje się to w procesie naprzemiennym, a role występują po sobie w cyklach. Gdy mówimy o wchodzeniu w rolę w trójkącie dramatycznym, to mówimy o procesie nieświadomym i zautomatyzowanym. Wszyscy mamy jakieś schematy w swojej głowie, które są w nas wdrukowane tak mocno, że często nawet nie zdajemy sobie z nich sprawy. Nasza preferencja co do roli w trójkącie dramatycznym i przywdziewanie jej w różnych sytuacjach może być jednym z nich. Te schematy pojawiają się wszędzie w rozmowach i różnych społecznych sytuacjach. W związkach, w filmach, w szkole, w pracy i niestety mogą się pojawić także w rodzinie. A więc wejście w grę psychologiczną zwaną trójkątem dramatycznym w jednej z roli zwykle kończy się przesunięciem i zmianą roli na inną jeden lub więcej razy. Niezależnie od tego, którą rolą zaczynamy i którą rolą kończymy daną sytuację, zawsze będą nam przy tym towarzyszyły negatywne uczucia. Oczywiście odgrywanie tego schematu nie jest zdrowym podejściem do rozwiązywania sytuacji. Zarówno trójkąt dramatyczny, jak i inne gry psychologiczne są niezdarnym sposobem na nawiązywanie i utrzymywanie relacji. Wchodzimy w różne role, dlatego że nie jesteśmy w stanie nawiązać autentycznej i szczerej relacji z innymi ludźmi. Jeżeli jeszcze nie widzisz powiązania ze sobą lub innymi, to bardzo się cieszę. Może być tak, że ten problem dotyczy Twoich bliskich i Ciebie w bardzo małym stopniu albo wcale. Ale do werdyktu poczekaj jeszcze chwilę. Zobaczmy teraz, jakie są najczęstsze przykłady zachowań każdej z trzech ról. Na pierwszy ogień, jak zawsze, idzie ofiara. A mówi ona mniej więcej tak. On mnie krzywdzi, wykorzystuje, niewdzięczny, szkodzi mi, niszczy mnie, zranił mnie. To niesprawiedliwe. Okoliczności mnie przygniatają. To jest wina innych. Jestem bezradny, bezsilny. Widzimy więc, że ofiara wyrzeka się odpowiedzialności za swoje własne życie i postępowanie. W pewnym sensie działa ona w trybie nie spodziewałem się tego, spadło to na mnie, to jest wina innych. Przejdźmy teraz do wybawiciela. Jakie są największe hity w wykonaniu tej roli? Nie mogę odmówić. Muszę pomóc. Tylko ja mogę to załatwić. Nie poradzą sobie beze mnie. Dla świętego spokoju ja to naprawię. Nie musisz tego robić, zajmę się tym. Moje potrzeby są trzecioplanowe. O, biedne ofiary. Pozwólcie, że wam pomogę, by poczuć się lepiej ze sobą samym. Wybawiciel unika własnej pracy, własnego bólu i własnych pragnień. Zwykle ma niskie poczucie własnej wartości i chce po prostu poczuć się ważnym, dobrym i docenianym. I jako ostatni prześladowca. Co mówią osoby w tej roli? Prostak, oszust, nie ma racji. Pokażę mu, załatwię go. Nie wolno mu! Prześladowca czuje się usprawiedliwiony, Obwiniając i zawstydzając innych. Uśmierza własny ból, chowając się za fasadą dumy i fałszywego dystansu. Postrzega świat jako surowe i bezlitosne miejsce. I jakie są efekty tych wszystkich ról? Ofiara zwykle pozostaje zależna od innych, nie uczy się sama rozwiązywać problemów. Nie umie wziąć odpowiedzialności za swoje zachowania i za swoje życie. Dodatkowo ciągle narzeka. Wybawiciel zatrzymuje ofiary w miejscu i w pewnym sensie zapobiega ich rozwojowi. Często nie radzi sobie ze swoją własną pracą i szuka ofiar, którym mógłby dedykować swoje życie. W rezultacie czuje się wykorzystany i zgorzkniały. A co się dzieje z prześladowcą? Prześladowca czuje się samotny. Jest niezadowolony z innych ludzi, a w dodatku jest bardzo nieszczęśliwy z powodu tego, że nikt nie widzi jego prawdziwego ja. Tak jak już mówiliśmy, angażując się w relacje, osoba wybiera początkowo rolę, do której jest najbardziej przywiązana. I teraz małe zadanie dla Ciebie. Pomyśl, czy jest coś w Twoich relacjach z innymi ludźmi, co nie wprawia Cię w największy zachwyt, a co powtarza się z relacji na relację. Coś przykrego, jakaś niekończąca się i powtarzająca się w kółko historia. Mówimy o czymś przykrym, o jakiejś historii, która powtarza się w koło i w koło. Jeżeli widzisz coś takiego, to warto przyjrzeć się temu, w jakiej roli zwykle zaczynasz relację, a w jakiej je kończysz, a potem sprawdzić, co możesz zrobić, by tego uniknąć. Zrozumienie koncepcji trójkąta dramatycznego daje jeszcze jedną rzecz. Daje zrozumienie. Zrozumienie tego, że dana osoba, jeżeli nas krzywdzi, rani albo irytuje, niekoniecznie jest złą osobą. Ta osoba odgrywa którąś z ról trójkąta dramatycznego, bo po prostu nie potrafi wejść w relację w konstruktywny sposób. I parafrazując selfmastery.pl, każda rola w trójkącie zaspokaja jakieś potrzeby. Ofiara jest ofiarą, bo w swoim poczuciu bezsilności potrafi, odgrywając tą rolę, zostać zaopiekowana i może odepchnąć od siebie odpowiedzialność. De facto, będąc ofiarą, gwarantuje sobie to, że coś zostanie zrobione. Albo wybawca zrobi coś za nią, albo prześladowca zmusi ją do podjęcia danego działania. Prześladowca przez swoją rolę zaspokaja potrzebę bycia ważnym, słuchanym i szanowanym. Zastraszanie nie ma oczywiście nic wspólnego z otrzymywaniem prawdziwego szacunku, a prześladowca cały czas będzie walczył o to, by ten szacunek utrzymać. Wybawca zaś zaspokaja swoją potrzebę bycia potrzebnym. W ten sposób chce budować swoje poczucie własnej wartości, przynajmniej w założeniach. Jeżeli wiemy już, czym jest trójkąt dramatyczny, jakie role możemy w nim odgrywać oraz jakie są konsekwencje odgrywania tych ról, Przejdźmy do sekcji drugiej. Porozmawiamy o tym, jak nie inicjować pułapek trójkąta dramatycznego. Sytuacja zdecydowanie nie jest beznadziejna. Okazuje się bowiem, że rozwój poszczególnych umiejętności miękkich pozwala na budowanie konstruktywnych relacji bez potrzeby wchodzenia w gry. A.C. Hoy w odpowiedzi na koncepcję trójkątu dramatycznego Karpmana stworzył model trójkąta wygrywającego. W trójkącie wygrywającym prześladowca wychodzi ze swojej roli, stając się asertywny, wybawiciel wychodzi ze swojej roli, stając się opiekunem, a ofiara staje się wrażliwym. I parafrazując analizatransakcyjna.pl, ofiara może stać się wrażliwym. Ofiara cierpi lub potencjalnie cierpi. Działa tak, jakby nie posiadała zasobów do rozwiązania danego problemu. Long story short, aby ofiara zamieniła się we wrażliwego, potrzeba jest u niej nabudowania umiejętności związanych z rozwiązywaniem problemu i próba uwierzenia w swoje własne możliwości. Wybawiciel może stać się opiekunem. Aby wybawiciel stał się opiekunem, niezbędne jest u niego rozwinięcie umiejętności słuchania. Opiekun, podobnie jak wybawiciel, także kieruje się troską o ofiarę bądź o wrażliwego. Opiekun jednak uznaje umiejętność wrażliwego do wyrażania swoich problemów i potrzeb oraz proszenia o pomoc, gdy jest mu ona potrzebna. Opiekun nie wykonuje działania, gdy nie jest o nie proszony. Umie on także asertywnie odmówić bez poczucia winy. Został nam jeszcze prześladowca. Prześladowca może stać się asertywnym. Prześladowca działa tak, by móc otrzymać korzyści dla siebie i jest przede wszystkim zainteresowany zaspokojeniem swoich potrzeb. Jego zachowanie wprawia innych w zakłopotanie lub przysparza im cierpienia. Asertywny także działa po to, by zaspokoić swoje potrzeby, ale tym razem nie rani on innych osób. Asertywny nie ma zamiaru nikogo karać. Zamiast tego inwestuje on swoją energię w zmianę, którą musi osiągnąć, by dotrzeć do swojego celu. Osobiście, gdy pierwszy raz usłyszałem o trójkącie dramatycznym, to wyglądałem mniej więcej tak. Jeżeli też masz teraz taki aha moment, to prośba ode mnie. Wrzuć proszę komentarz pod tym filmikiem o tym, że coś nowego udało Ci się odkryć. Stanowi to dla mnie ogromną motywację. Przejdźmy teraz do sekcji trzeciej. Jakie jest 5 sposobów na obronę przed pułapkami trójkąta dramatycznego? Po pierwsze i najważniejsze, musisz zdać sobie sprawę z tego, że odgrywasz rolę w trójkącie i chcieć się z niego wydostać. Jest to ćwiczenie na samoświadomość i opanowanie. Po drugie, musisz tę sytuację jeszcze trochę przeanalizować. Musisz postarać się złapać pewien dystans do sytuacji I starać się zauważyć, jakie role odgrywają poszczególne osoby w danej rozmowie. Po trzecie, wyraź swoje emocje z użyciem preferowanej przez Ciebie metody. Humoru, powiedzeniu o nich, czy też szukaniem pozytywnych intencji kryjących się za danymi zachowaniami. Po czwarte, jeżeli jest to sytuacja z Twoimi bliskimi, przedstaw im swoją analizę tej sytuacji. Mów nie tyle o treści danej rozmowy, a o sposobie wymiany komunikatów. I po piąte, jeżeli mamy do czynienia z sytuacją biznesową, to nie będziemy o tym wszystkim aż tak bezpośredni. W tym przypadku musisz bez wchodzenia w rolę trójkąta dramatycznego znaleźć konstruktywne wyjście z danej sytuacji, jednocześnie dając drugiej stronie szansę na wyjście z twarzą. Podsumowując, trójkąt dramatyczny Karpmana to gra psychologiczna. Wyróżniamy w nim trzy role. Rolę ofiary, prześladowcy i wybawiciela. Ofiara użala się nad sobą i nie bierze odpowiedzialności za swoje życie. Wybawiciel ratuje ofiarę i poświęca się w jej sprawie, a prześladowca nie daje innym żyć, stosując jakiś rodzaj agresji. Aby temu przeciwdziałać, powstał trójkąt wygrywający. W ramach tego trójkąta z odrobiną ćwiczeń ofiara może stać się wrażliwym, prześladowca może stać się asertywnym, a wybawiciel może stać się opiekunem. Sytuacja może być trudna, ale nigdy nie jest beznadziejna. I samemu idąc przez swoje własne życie, przechodzę przez proces wychodzenia z jednej z tych ról. I teraz prośba do Ciebie. Wrzuć proszę komentarz pod tym filmikiem, jeżeli coś nowego udało Ci się dzisiaj odkryć. Możesz też zgadywać, do której roli ja miałem bądź też mam predyspozycję. A jeżeli chcesz poszerzyć swoją wiedzę jeszcze bardziej, szczególnie jak chodzi o wychodzenie z ról trójkąta dramatycznego, to polecam pierwsze źródło, które pozostawiłem w opisie. Z całą pewnością nasze braki to duże obszary do pracy. Między innymi takimi usprawnieniami zajmujemy się na Jan Explained. Zostań ze mną i subskrybuj ten kanał. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!